Zadanie konserwatorskie i
Pani prezes, przede wszystkim gratulacje z okazji tego dwudziestolecia, wszystkiego najlepszego. I pytanie, jak się czują notariusze w dniu dzisiejszym, dniu jubileuszu dwudziestolecia Izby Notarialnej?
Jak się czują notariusze? Notariusze są zadowoleni, że to jest dwudziestolecie, że już tak długo działali, że ten zawód jednak utrzymał się, że on istnieje. Jest to zawód też typowo prawniczy, to trzeba wyraźnie podkreślić. Notariuszem może być tylko osoba, która jest prawnikiem. Ma aplikację, jest zastępcą i potem jest notariuszem. Czujemy się dobrze, bo wiemy, że tworzymy jedną grupę, wiemy, że obojętnie jakie będą trudności, zawsze postaramy się wspólnie działać i rozwiązywać problemy. Czasami wyjdzie, czasami nie wyjdzie, ale generalnie myślę, że notariusze są zadowoleni z tego, że wykonują ten zawód. Jest ich dużo więcej, to jest problem, bo w tej chwili faktycznie jest bardzo dużo notariuszy, bardzo dużo młodych notariuszy i nie zawsze ci młodzi mają jednak takie doświadczenie, które pozwala im jednak dokonywać czynności notarialnych, szczególnie takich trudnych czynności notarialnych, ale mając na podorędziu patronów, mając starszych notariuszy, jakoś tworzymy wspólnie jedność i myślę, że będziemy mocni jako notariat.
Może to nie jest właściwy moment, ale jaki jest największy problem w tej chwili, jeśli chodzi o notariat?
Problem? Największym problemem w tej chwili dla notariuszy, ja osobiście uważam, jest rzeczywiście spadek czynności, gdzie niestety deweloperzy mniej budują, nieruchomości w tej chwili jakby stoją. Między innymi powodem jest ten obiecany kredyt, który miał być zero, gdzie rzeczywiście notariusze muszą na koszty swoje zarobić, a faktycznie pracownik w tej chwili kosztuje około 6 tysięcy, że są kancelarie często jednoosobowe. I to może się zmienić, ale jest na to potrzebny czas.
Rząd zapowiada ofensywę mieszkaniową.
No, zapowiada, ale jak to będzie, to czas okaże. To tylko okaże czas, czy będzie ta ofensywa, czy nie będzie. Na dzień dzisiejszy nie jest to proste i nie jest to słodkie. Nawet wiem po swojej kancelarii, z uwagi, że mam dużą kancelarię, robi czynności różnego rodzaju i bardzo trudne, ale faktycznie jest spadek tych czynności. I to znaczny.
Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.